Niewielki przysiółek Neuhauser. Osada składała się zaledwie z kilku domów, otoczona podziemnymi skrytkami czy komorami wydobywczymi, które prowadzą nas do tajemnic. Zabierzemy Was w ciekawą podróż prosto do osady oraz jej podziemi.
Serwus wszystkim, witajcie ponownie na kanale DarkTravelsi. Znajdujemy się w Okrzeszynie, w tak zwanym końcu świata, no i w sumie tak jest. Las, spokój i cisza. Czego więcej potrzeba? Dzisiaj będziemy nagrywać w nawiązaniu do ostatniego filmu drugą część. Będzie to przysiółek Neuhauser, będą też podziemia, zobaczycie wszystko na filmie, więc zapraszamy Was do oglądania. Z ciekawostek, pomnik, który tutaj widzicie, postawił na nowo pan Sławomir Zieleń. Tutaj poniżej znajduje się jego agroturystyka oraz muzeum, do którego możecie zajrzeć. My też byliśmy i polecamy. Dotarliśmy na miejsce. Tam zaraz Wam pokażę pierwsze zabudowania Neuhauser. Pierwszy budynek, który najprawdopodobniej był pierwszym budynkiem, który się tutaj znajdował. Ale dlaczego jeszcze wejdziemy sobie w tym kierunku, w stronę tej kapliczki? Chciałbym Wam coś pokazać. Mianowicie mieszkały tutaj trzy rodziny. Ta rodzina, dla której postawiono tutaj pomnik, czyli rodzina Weirich. Zaraz troszkę przeczyścimy tę kapliczkę i Wam pokażę. Podobno nie mieszkała w Neuhauser. Powiedzcie mi, dlaczego w środku lasu akurat tej rodzinie, a mianowicie Berta, nie pamiętam chyba Johann, tak Johann i Berta Weirich, tysiąc dziewięćset trzynasty rok. Po co stawiano im pomnik tutaj w środku lasu?
Na zdjęciu, które zobaczycie, znajduje się Franciszka Weirich. Krzyż ufundowano dla Berta i Johanna Weirich. Być może byli powiązani rodzinnie w jakiś sposób, aczkolwiek mieszkali oddzielnie. Z opowieści wiadomo, iż była to jedna z majętnych rodzin. Tymczasem przejdziemy teraz w dawne zabudowania domów, w tym pierwsze, Józefa Pazelta. Zbliżamy się do zabudowań pierwszej rodziny, domu Józefa Pazelta, należący od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku do rodziny Fedorczuków. W domu Pazelta Fedorczukowie mieszkali wraz z trzema synami. Niemców mieszkających blisko granicy, w tym przypadku Neuhauser, nękali polscy żołnierze, przez co Pazeltowie spakowali walizkę, do której mogli zabrać rzeczy osobiste i wyjechali do Niemiec. To samo spotkało również Fedorczuków. Władza ludowa bała się, że mogą współpracować ze szpiegami, po czym rozebrano ich dom. Taki sam los, niestety, spotkał dwa sąsiednie domy Neuhauser, między innymi domy rodziny Suchanków. Kolonia Neuhauser przestała istnieć. Czy spalone mundury w podziemiach mają coś wspólnego z Neuhauser?
Fedorczuk wraz ze swoją rodziną zamieszkał właśnie w tym do domu Józefa Pazelta, który mieszkał, kapie na mnie, <laughs> który mieszkał sobie na parterze w tym samym domu. Prowadzili wspólnie gospodarstwo z Fedorczukami, a Fedorczuk mieszkał tu na piętrze wraz ze swoją rodziną. Mieszkał w miasteczku Rokitnon w Wołyniu. Gdy wybuchła druga wojna światowa, Niemcy spalili ich dom, ich gospodarstwo, podejrzewając, że pod-, pomagają partyzantom, po czym właśnie wyprowadzili się do Okrzeszyna. Widzieliście przed chwilą ujęcie z drona, gdzie przed chwilką zaglądałem. Tutaj mamy najprawdopodobniej okienko od parteru lub piwniczki. Niedużo zostało. Tak jak mówiłem, ten dom, czyli pierwszy dom, należący od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku do rodziny Fedorczuków, a my teraz będziemy szli w dalszym kierunku Neuhauser. Zbliżamy się do kolejnych zabudowań. Jest naprawdę bardzo mało informacji na temat przysiłka Neuhauser. Dużo osób mówi tylko o trzech domach, które znajdowały się właśnie tutaj w środku lasu. Tak teraz właśnie właściwie wygląda ten teren. A kiedyś był to teren rolny, jak już wspominałem. Na mapie, którą zobaczycie gdzieś tutaj, wydaje mi się, że wygląda to na większą ilość zabudowań, które się tutaj znajdowały. Około pięciu. Pięć, w zasadzie pięć zabudowań, a nie trzy. Dlaczego tak daleko od miasta? Czy tylko dla tych nierównych terenów rolnych? Całkiem możliwe, aczkolwiek to wszystko też owiane jest tą tajemnicą z podziemiami, które właśnie tutaj się znajdują niedaleko. Zobaczycie je dzisiaj na filmie. A tam w tych podziemiach również opowiem więcej.
Na załączonym zdjęciu mapy możemy sprawdzić, jak wyglądało Neuhauser na zdjęciu lotniczym z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku, gdzie jeszcze widać zabudowania dwóch domów. A tak wyglądał jeden z nieistniejących już domów. Dziś jest to w głębi lasu Okrzeszyna.
Zauważcie, że cały czas kierujemy się w stronę bardziej czeską niż w stronę Polski. A tutaj w głąb właśnie mijamy kolejne zabudowania, czyli nic innego jak kolejny dom, w którym kiedyś mieszkali Niemcy. Tak wyglądają na dzień dzisiejszy te zabudowania. Jeśli uda mi się znaleźć jeszcze więcej informacji, na pewno usłyszycie je na ujęciach w filmie. A ja tutaj jedyne, co wam mogę pokazać, to to, co do dziś się zachowało po tych domach Neuhauser.
To są drugie zabudowania, które mijamy po drodze. Będziemy mijać jeszcze trzecie zabudowania, aczkolwiek jest ich jeszcze mniej, a naprzeciwko nich będzie taka ciekawostka, którą możecie rozwikłać w komentarzach. A my idziemy. Do materiału dziś miałem jeszcze nagrać dawną zapomnianą wioskę Libna, która była tutaj u góry na granicy w Czechach. Aczkolwiek dzisiaj tego nie zrobię, ze względu na to, że czekam jeszcze na dostarczenie mi materiałów i ciekawych informacji. No i może uda też wejście tam w ciekawe podziemia, więc to sobie zostawię po prostu na inny film dla was. A dzisiaj tylko o NEUHAUSER. Znajdujemy się właśnie w miejscu, w którym znajdował się trzeci dom mieszkalny. Tak jak wspominałem, tutaj niestety nie za wiele się ostało. Kilka tych bloczków kamiennych, które tutaj zostały w tym miejscu porozrzucane typowo przy tym strumieniu. Przejdziemy sobie na drugą stronę strumyka, bo chciałbym wam pokazać tamtą tajemniczą, ciekawą budowlę z nieznanym mi przeznaczeniem. Może wy będziecie wiedzieli, co to jest. Z tego, co mi wiadomo, tu są podziemia w tym miejscu. Tam zresztą widać urobek, który leży, wyrzucony przed sztolnią. Tam już zaczynał ktoś kopać, widziałem to w lato. Ale widziałem też, że nie dostał się do wnętrza. A tu jest właśnie ta nasza ciekawostka, o której wspominałem. Bardzo grube, bardzo gruby beton z dwoma komorami. Zaraz spróbuję wejść do góry i wam pokazać. Zobaczcie, jest to dosyć głębokie i tak jak wspominałem, również szerokie. Może, znaczy się słyszałem, że to mógł być kompostownik, chociaż no szczerze wątpię. Zbrojony, zbrojony beton, bo tam wystają zbrojenia. Dosyć głęboki, dwukomorowy, przed podziemiami. No to jest ciekawe. A my będziemy powoli szli sobie w kierunku podziemi. Niestety drogi nie mogę pokazać. Opowiem dlaczego przed sztolnią. Możecie zauważyć, po drodze mijamy pozostałości po słupach elektrycznych. W środku znajdował się drewniany słup, który prowadził prąd do zabudowań NEUHAUSER.
Powoli zbliżamy się do podziemi, o których wspominałem też już na moich starych filmach, których szukałem kiedyś. Natomiast możecie je też zobaczyć na kanale Znaki. Był tam właśnie Andrzej z Bąblem S P. Znajdowali tam szczępione, popalone mundury Niemców, nazistów, którzy przebywali tutaj w pobliżu Neuhauser. A my właśnie dzisiaj również odwiedzimy te podziemia, żeby mieć taki zarys historii Neuhauser. Chciałbym wam pokazać, jak to wygląda pod ziemią. Znajdujemy się już przed sztolnią. Możecie zobaczyć, jak w zimę łatwo odkryć taką sztolnię, jak ona oddycha i paruje. Tam mamy, jak wiecie, stałą temperaturę, a tutaj na minusie, więc łatwiej zlokalizować podziemia zimą. Dojść tutaj nie jest łatwo. E, nie chcemy podawać lokalizacji tej sztolni, dlatego że tutaj, tak jak wspominałem, możecie zobaczyć na kanale u Andrzeja Znaki, znaleziono nazistowskie spalone mundury w środku. Siedzieli tutaj. Najprawdopodobniej się ukrywali bądź przebierali się w cywila i uciekali po prostu, tak? No ale szukamy jeszcze sztolni, w której rzucili broń, więc na razie nie podajemy lokalizacji tej sztolni. A my co? Będziemy wchodzić do środka. Odpalamy lampę. Kiki, złodzieju, oddaj mi moją czołówkę. <laughs> Kiki wziął moją czołówkę przez przypadek. Muszę z jakąś chińską się niestety dzisiaj tutaj. O, wbijamy do sztolni. Na szczęście mam drugi doświetlacz Milwaukee. Jesteśmy już wewnątrz. Zobaczymy, jak to, jak to wszystko wygląda. Ja oczywiście już tutaj byłem. Zobaczcie. Jakieś pozostałości metalowe. Tutaj również jakaś puszka. Zobaczcie. Widzę, że tutaj już Radek działa <clears throat> i odszukuje następnej komory. Zobaczcie, widać, że właśnie tutaj po lewej stronie mamy taki filar i tutaj mamy dalszy ciąg podziemi. A my przejdziemy póki co przez tą komorę i zobaczymy, co jeszcze tutaj się wewnątrz zachowało. Odłamki porcelany.
Sprężyny od po prostu kanapy samochodu, tego tak zwanego Kibelwagena. <laughs> Zobaczymy, co tutaj jeszcze można wynaleźć. No i to wszystko to właśnie pozostałości po Niemcach, <clears throat> którzy się tutaj ukrywali. Muszę zapytać, do czego to służyło. Jakaś porcelana. Piła. No jeszcze można tu znaleźć, o, zobaczcie. Element albo paska od zegarka, albo jakiś ubiór, że tak to ujmę. Co my tutaj jeszcze mamy? Ha. Portfel najprawdopodobniej. No, dosyć ciekawe jeszcze znajdki można w tej sztolni wynaleźć. Rozejrzyjmy się jeszcze. To najprawdopodobniej od munduru. Tutaj te strzępy, które też kiedyś właśnie pokazywali na filmie Radek z Andrzejem. Oczywiście, że niemiecka porcelana. Myślę, że nie jedno jeszcze tu pod ziemią byśmy mogli znaleźć. Hmm. Ciekawe. Bardzo mnie ciekawi, co oni tutaj tak naprawdę robili. Widziałem też u chłopaków na filmie. O, tutaj zobaczcie pozostałości tych mundurów, które tutaj o, były spalone. To wszystko tutaj jeszcze się wala po tej sztolni. Zobaczcie. Rękawica. To akurat od jakiejś pasy. Te metalowe elementy to nas niezbyt interesują. O, zobaczcie, tu wszędzie walają się te strzępy spalonych mundurów. Z tego co wiem, to chłopaki sobie wzięli tylko guziki, poodpinali na pamiątkę. I z tego co wiem, to jeden mundur był wyższego stopnia jakiegoś generała, który tutaj z nimi siedział. Też widziałem świeczki okopowe, więc oni tutaj czegoś pilnowali. Przy NEUHAUSER wspominam, dlatego właśnie chciałem odwiedzić te, te podziemia. Tutaj widzę, że Radek sobie działał i sprawdzał, gdzie podziemia mogą dalej się kierować.
Także właśnie, drodzy widzowie, jak wspominałem, że Neuhauser jest bardzo ciekawe. Jest jeszcze, jeszcze, ale to bardziej ciekawe niż, niż ja tutaj pokazuję. O, a tutaj mamy właśnie tą kanapę, o której wspominałem. Wyjęli sobie i siedzieli sobie tutaj na niej. Urządzili sobie pewnie piknik. Ciekawe, ile czasu tutaj spędzili wewnątrz tych podziemi. Wiemy tylko, że nie kończy się tutaj, nie kończą się te podziemia, tylko na tej jednej komorze. Wkładki jeszcze z butów. Nie ma tutaj właśnie takich typowych śmieci, jakie możemy znaleźć w sztolni, w sztolniach dolomitów wydobywczych w Uniemyślu. Postawimy sobie lampę, a się położę i zobaczymy, jak to wygląda dalej, w którym to idzie kierunku. Aha. A tam kończy się to albo przodkiem, albo zawałem. Wczołgam się jeszcze bliżej. Widać, że tutaj była dalsza część naszej komory. Aczkolwiek wszystko już jest zawalone i ciężko z pewnością byłoby to odkopać w tym momencie, w którym się znajdujemy. A więc co? Ja powoli będę wychodził z tej sztolni i będziemy wracać powolutku w kierunku samochodu. Mamy kawałek, więc musimy powoli się zbierać, żeby nie spotkał nas zmrok. Chociaż mamy jeszcze latarki. Zostawiłem Klaudię samą na dole, bo tutaj kawałek trzeba było podejść, więc będę wychodził. Udało mi się wyczołgać. Żegnamy się z naszą sztolnią wydobywczą, aczkolwiek i nie tylko wydobywczą. Tak jak powiedziałem, zapraszam Was na kanał Znaki. Tam znajdziecie pierwszy filmik z pierwszego wejścia w tą sztolnię. Ja tutaj byłem drugi, po Radku i po Andrzeju. O sztolni wiedziałem już dwa lata temu, nagrywając kopalnię srebra, znajdującą się z dwa kilometry od tego miejsca. Więc wychodzimy i wracam do Klaudii. Powoli będziemy kierować się w stronę samochodu. Serwus. Wróciliśmy praktycznie do punktu wyjścia, wejścia. Jesteśmy przy kapliczce. Zaraz będziemy podążać drogą do samochodu. To już wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie jakąś łapkę pod spodem, subskrypcję, komentarz. Będziemy wdzięczni. Serwus, DarkTravelsi.
Warto wspomnieć również, iż Neuhauser z polskiej nazwy oznaczało Okrzeszyniec, jak widać na załączonym rysunku mapy. Za informację podziękowania dla pana Mariana Grabowskiego oraz Sławomira Zieleń.